Cześć, witajcie. Jadę sobie po raz pierwszy przetestować te brony, co kupiłem od wujka. Muszę uprawić to pole za gospodarstwem, bo chcę tam jak najszybciej zasiać trawę, żeby szybko wyrosła. Bo z tego, co już mówiłem, to chcę tam też zrobić pastwisko dla krów. No i tak sobie pomyślałem, że pod trawę to może lepiej będzie to uprawić właśnie bronami. A to z tego względu, że one to pole na pewno lepiej wyrównają. A to potem do koszenia będzie lepiej, jak będzie równo. Wiecie, ten kultywator mój to nie dość, że mały, tylko kilka zębów. To jeszcze ani żadnego wałka nie ma, ani nic. Więc on uprawi głębiej, ale na pewno pozostawi bardziej nierówne pole. A skoro już kupiłem te brony, to trzeba z nich korzystać. Wjadę sobie tu od rogu i spróbuję jeździć po skosie, żeby nie jechać wzdłuż bruzdy, tylko w poprzek trochę. To powinno się to ładnie wszystko porównać, jak sobie parę razy tak przejadę. Ciapek idzie jak wściekły. No ale to tylko trzy polowe brony. Myślę, że w lekkiej ziemi to by nawet z piątkami dał radę polatać. Jeżdżę dosyć szybko, żeby te bryły fajnie porozbijało, ale może mnie tu lekko wytrzepać w tej kabinie po tym oranym. No i robotkę mam zrobioną. Całkiem fajnie to poszło tymi bronami. To teraz można wjeżdżać tu z siewnikiem i już trawa sobie będzie mogła rosnąć. Jeszcze tylko umyję sprzęt i mogę odstawić go na swoje miejsce.
Tą część materiału nagrywam wam już kilka dni później, no bo jak widzicie, mam już postawiony nowy płot. Generalnie proste ogrodzenie, betonowe słupki i podobnie jak poprzednio przęsła z drewnianych listew. Chodziło mi to to, żeby nie wydać na to zbyt wiele pieniędzy, ale żeby było zrobione jak należy. Tu trochę zmniejszyłem ogródek, ale nie potrzebowałem tu w sumie tyle miejsca. Więc cofnąłem się z całym ogrodzeniem trochę od drogi i przynajmniej teraz tu mam trochę miejsca przed bramą i lepszą widoczność przy wyjeździe na drogę. Jest osobno furtka zrobiona i oczywiście fajna szeroka brama, bo właśnie głównie z tego powodu postanowiłem zmienić to ogrodzenie. Poprzednia brama była strasznie wąska i myślę, że nawet z takimi bronami bym miał problem się przez nią zmieścić. A teraz to będzie luksus. Psa co prawda nie mam, ale nikt nie musi o tym wiedzieć przecież. Dobra, pogadane, to teraz się zbieram do wyjazdu, bo jadę oglądać ciągnik na sprzedaż. Znalazłem fajne ogłoszenie sześćdziesiątki niedaleko i mnie zainteresowała, więc się umówiłem na dzisiaj ze sprzedawcą. Myślę, że taka siątka na chwilę obecną to by był dobry ciągnik na moje gospodarstwo. Marzyła mi się jakaś osiemdziesiątka, no ale na to mnie na razie nie stać. Pisaliście też w komentarzach dużo o Maseju dwieście pięćdziesiąt pięć, ale z tego co widziałem, to one też wysoko stoją na ten moment. A jeśli uda mi się kupić jakiś ciągnik w granicach dwudziestu tysięcy, to jeszcze trochę kasy mi zostanie na jakieś maszyny pod niego. A tak kupić sam ciągnik i pozbyć się wszystkich pieniędzy, to bez sensu według mnie. Muszę sobie tu jeszcze wszystko pozamykać, bo chwilę mnie nie będzie i mogę jechać. Muszę się też zastanowić nad kupnem jakiegoś samochodu, bo tym motocyklem to czasami też problematyczne. Dobra, to chyba tutaj, bo gość mówił przez telefon, że przy reklamie cynkowni. To wjeżdżam do środka i idę kogoś poszukać.
Okej, widzę, że już na mnie czeka. No i nawet sześćdziesiątkę też już widać. Dzień dobry, to ja w sprawie tej sześćdziesiątki.
No witam, już wyjechałem nią z garażu, także to jest to, niech pan ogląda.
Dobra, no powiem panu, że na zdjęciach całkiem fajnie się prezentowała. Długo pan ją ma? Jak się sprawowała? Były z nią jakieś problemy?
To jest osiemdziesiąty pierwszy rocznik i robiła w S K R-ze cztery lata. Ojciec ją kupił od nich właśnie w osiemdziesiątym piątym i od tego czasu cały czas u nas w gospodarstwie była. Żadnych wielkich problemów nie był. Wiadomo, normalna eksploatacja, części co się zużywają, to były wymieniane. Ale silnik ładnie pracuje i moc ma. Kabina tu była w oryginale, malowany też nie był. Jak nie robił w polu, to cały czas pod dachem stał, więc rdzy też dużo nie wychodzi. Ale to jest ponad czterdziestoletni ciągnik, to też trzeba mieć na uwadze, że nie będzie wyglądał jak nowy.
No to, że kabinę ma, to na pewno na plus. Fakt, że ta puszka ciasna i słaba widoczność, ale zawsze to coś przed deszczem i wiatrem ochroni.
No tylko drzwi żeśmy z niej wywalili, bo to w sumie rzadko się zamykało. A one też się zacinały co chwila, to potem się człowiek tylko denerwował na to.
No powiem panu, że całkiem dobrze to wygląda. Widać, że ciągnik czysty i dbane o niego było. A dużo pracował u was?
My to mamy takie gospodarstwo dziesięciu hektarów i to był jedyny ciągnik na gospodarstwie. Także czy to dużo, czy nie, to nie wiem. Ale są gospodarze, co dużo większe hektary sześćdziesiątkami obrabiają i dają radę. Więc myślę, że u nas tak się nie narobiła.
Ale opony całkiem fajne, chyba były nowe zakładane, co?
Tak, opony to jakieś ze dwa lata wstecz były nowe założone. Także jak widać, jeszcze prawie nic nie zdarte.
No w środku czyściutko. Jak na czterdziestoletni ciągnik to bardzo dobrze to wygląda. Ten podnośnik to też sprawne wszystko?
Oczywiście, wszystko działa, wszystko jest sprawne. Tutaj można wsiadać w ten ciągnik i jechać w pole bez żadnego wkładu na ten moment.
To powiedz mi pan jeszcze, czemu ją sprzedajesz?
Ano, zobacz sobie. Tego Zetorka to się dorobiłem i w ubiegłym sezonie został kupiony. A na takie gospodarstwo to mi dwa ciągniki niepotrzebne. A jak ja do Zetora wsiadłem, to już nie chcę patrzeć w ogóle na tego Ursusa z poprzedniej epoki. Co to jest za przeskok na taką maszynę? To nie ma nawet co porównywać.
No taki Zetorek piękny, ale racja, co nowe to nowe, nie ma co gadać. Możemy ją odpalić?
Nie ma problemu, wsiadaj i odpalaj. Przejechać też się pan możesz od razu. Widzisz, jak odpala za pierwszym strzałem. Ani nie zakaszle, ani nic. I jak sobie na wolnych ładnie równo pracuje. Ciągnik jest wart zakupu naprawdę.
Ale coś tam kopci, jak się mu depnie.
No Euro sześć to to nie jest, więc zawsze coś kopcić będzie na wyższych obrotach.
Tam za stodołę, jak wyjedziesz, to masz drogę na lewo, to się przejedź tam kawałek, zobaczyć, jak to chodzi.
No powiem wam, że naprawdę spodobała mi się ta sześćdziesiątka. Wygląda na zadbaną i gość też nic nie kręci przy tym. To myślę, że warto by było ją kupić. Podjadę z powrotem, to spróbuję coś ponegocjować cenę. I jeśli będzie dobra, to chyba ją biorę. Dobra, to teraz najważniejsze. Ile pan za nią chcesz?
Dwadzieścia dwa tysiące. Myślę, że to dobra cena jak na ciągnik w takim stanie.
No trochę dużo. To kopcenie mnie zastanawia. Trzeba by tam sprawdzić, jak wtryskiwacze wyglądają. I hamulce też nie są najlepsze, więc raczej będą do roboty za niedługo. A masz pan jeszcze jakieś maszyny na sprzedaż?
Tu za Zetorem stoi pług trzyskibowy, akurat pod ten ciągnik. Ja już w zasadzie mam wszystko zaorane, a na jesień to będę kupował jakąś obrotówkę pod Zetora, więc ten pług bym mógł sprzedać razem z ciągnikiem.
Ten pług to by było super, bo ja mam dwuskibowy, a tak to już bym mógł orkę sobie tym ogarniać.
I na sprzedaż na pewno jest ta przyczepa drewniana obok, co tu przy drewnie stoi. Taka drewniana samoróbka stara, ale deski całkiem zdrowe i co najważniejsze, dosyć szczelne, bo to wszystko heblowane było, żeby ładnie się schodziło. Mi ona nie jest potrzebna już w ogóle.
No, myślę, że przyczepa zawsze się przyda. Już na żniwach w poprzednim sezonie miałem problem, żeby mieć na coś sypać. A teraz jeszcze doszły pola od wuja, także może by to nie było głupie ją też kupić. Ten agregat i talerzówka to już konkretne sprzęty pod Zetora. A beczki pan nie sprzedajesz? Bo też mi będzie jakaś potrzebna. A ta widzę, że całkiem fajna.
Nie beczka, nie na sprzedaż. Tak jak mówiłem, to by były te trzy rzeczy, czyli ciągnik, pług i przyczepa.
To powiem panu tak. Decydowałbym się na wszystkie trzy rzeczy, ale daję dziewiętnaście tysięcy za cały komplet.
Trochę za mało. Mogę się zgodzić na dwadzieścia tysięcy najmniej. Pasuje to panu?
Dobra zgoda. dwadzieścia tysięcy za sześćdziesiątkę, przyczepę i pług. To chodźmy podpisać dokumenty. A niech mi pan jeszcze powie, jest pan w stanie mi jakoś załadować ten pług na przyczepę?
Mam cyklopa, to obwiążemy go pasem i go dźwignę ze problemu na nią. To chodźmy podpisać co trzeba i potem zajmiemy się załadunkiem.
No i elegancko. Udało nam się załadować pług. Simsona też tutaj wrzuciliśmy, więc mogę wracać do siebie z nowymi nabytkami. Dziękuję za dobicie targu i do widzenia.
Ja też dziękuję raz jeszcze. Oby się sprawowały i długo służyły. Powodzenia.
No i taka szybka decyzja została podjęta z tym zakupem, ale myślę, że szkoda byłoby nie kupić tej sześćdziesiątki. I jeszcze dobrze na tym wyszedłem, bo wytargowałem pług i przyczepę do tego, także interes myślę, że mi się opłacił. Chętnie poczytam w komentarzach, co sądzicie o moim nowym nabytku. Trzymajcie się do kolejnego odcinka, gdzie pewnie będę sześćdziesiątkę testował już w polu.